Rada na dziś to nigdy w życiu nie pomijaj dwóch dni pod rząd. Czyli jeżeli wczoraj nie ćwiczyłeś, bo byłeś zmęczony albo naprawdę ci się nie chciało i nie zrobiłeś tego treningu, to dzisiaj koniecznie musisz go zrobić jak najszybciej. Bo jeżeli pominiesz dwa dni na raz, dwa dni pod rząd, to przekonasz swój umysł i przekonasz samego siebie, że jesteś tą osobą, która pomija dni i tą osobą, która nie robi tego, co sobie postanowiła. Więc jeżeli chcesz być bardziej konsekwentnym w tym, co robisz i trzymać się swojego słowa, to pierwszy link w opisie, możesz zakupić mój kurs. Pre-order właśnie jest za pół ceny, więc zapraszam bardzo do stawania się lepszym. To jest twój, to będzie twój pierwszy krok do, w stronę stania się lepszym i stania się najlepszą wersją samego siebie. Jeżeli chcesz być osobą, która nie pomija treningów, która trzyma się swojej diety i która idzie spać o dobrej porze, to link w opisie. Pozdrawiam.